Hej, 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 witajcie w... Aj, już mnie zabili. Hej, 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 witajcie w kolejnym, w drugim filmie z ba Battlefield trzy, chciałem powiedzieć, z Call of Duty jeden. Jest to deathmatch nareszcie na normalnych zasadach, nie jak to było ostatnio. Fuck, co ja co się stało? Upuściłem broń, brakło, nie wiem, nie wiem czego, ale nieważne, jeszcze żyję, nie wiem, nie wiem jakim cudem żyję tu jeszcze. E, podnieś. A, fuck. Mm. Będzie to dziesięć minut równe, no postaram się, żeby było mniej więcej równe. dziesięć minut z Call of Duty jeden. E, także nie spodziewajcie się dłuższego e, filmu. Po prostu został również mile przyjęty na moim e, kanale Call of Duty. Po prostu Call of Duty jeden zostało milej przyjęte od Battlefielda trzeciego, także no to jest naprawdę wow. Znaczy, e, co mam przez e, po prostu statystyki o tym mówią. E, Call of Duty dostało bodajże siedem łapek w górę e, przy chyba pięćdziesięciu wyświetleniach. Zrobiłem Lorda Voldemorta. <laughs> E, a, a Battlefield ma zaledwie... E, znowu wyrzuciłem broń. Boże, co ja... Giniesz. A, a przy Battlefieldzie tam trzy łapki w górę właśnie, a przy Call of Duty tam było cztery, tak? siedem mówiłem, tak. Także, no, będę starał się właśnie wam dogodzić, żebyście dostawali ode mnie takie filmy. Znowu Lorda Lorda Voldemorta. Zrobiłem to chyba poszczególne Horcruxy. E, właśnie staram się, abyście mm, oglądali to na moim kanale, co lubicie właśnie, czyli w tym przypadku Call of Duty jeden. E, dlaczego tylko dziesięć minut? Dlatego, że to jest kompletny spontan. Ja sobie wszedłem, fuck, jeszcze ktoś mi tam na Steamie pisze. Ja sobie wszedłem e, tylko tak właśnie e, na chwilę, ponieważ zaraz będę szedł oglądać mecz e, Grecja-Portugalia. Nie, e, ktoś tam, ktoś tam będzie grał z Portugalią, nieważne. Mm. I chciałem ten mecz sobie obejrzeć. Także, także dziesięć minut nagrania, e, które mam nadzieję, że będzie takie w miarę sympatyczne. Póki co mi się bardzo na fajnie nagrywa. E, kiedy wy to dostaniecie? Chyba w sobotę, coś takiego. Generalnie ostatnio bardzo, bardzo mam... E, bardzo mi się chce nagrywać dla was materiały. E, zwłaszcza, zwłaszcza z tych starszych gier, na przykład z e, Call... O, tutaj była fajna broń leżała. E, na przykład z Call of Duty albo z e, mm, G T A trzy. Z G T A trzy mam już e, chyba już wszystkie odcinki, które nagrałem, czyli trzy filmy e, nagrałem i trzy filmy pewnie już obejrzeliście. Nie wiem, jakim, w jakiej kolejności to będę wrzucał. Jeżeli... Ach, fucking. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie, um, żeby było więcej materiału z CoDa, to to jest naprawdę bardzo Fajnie mi się to nagrywa, jednakże yy, nie dłuższe niż piętnaście minut te materiały, ponieważ nie wiem czemu po, yy, mi dużo zajmują. Ostatni film ponad siedemset mega, yy, jak na Koda jedynkę to jest dosyć dużo, yy, powiem wam, więc nie chcę jakichś długich materiałów robić, chyba że mi podacie jakiś fajny, sprytny program do konwertowania filmów. Aż! E, nie, nie FreeMake Video Converter, e, coś, coś innego. E, powin-, nie wiem, czy tutaj jest guzik, e, żeby... Giniesz, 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 żeby... No wiecie, żeby granatem rzucić tak dynamicznie od razu, a nie e, przemieniać e, w ten sposób, jak to teraz zrobiłem. A, ale może zginie? Nie, nie, dobra, uciekł. E, zagramy jeszcze raz tą bronią. Boże, jak ta gra wygląda e, w tej grze. No ale dobra, co, e, co można wymagać od gry z tego roku, z którego jest? Dobra, zmieńmy sobie może broń. E, jaką by tutaj... A zagrajmy tą. Mm, gram tu Brytyjczykami e, generalnie. E, a, to jest ta broń, już mi się nie będzie podobała, bo się długo składa. Także jedną rundkę zagramy i zmieniamy. A, znowu no, wziąłem będą. Um, o, jest. Ach! Pocisnąłem go, nie wiem, czy to ja. Chyba nie. Kurczę, z przyzwyczajenia chciałem apteczkę sobie wyrzucić. Ach, te przyzwyczajenia z Battlefielda czasami w innych grach są po prostu masakryczne. Jeżeli nie oglądaliście odcinka poprzedniego, to nie wiecie, o co chodzi. Ach! Dobra, muszę zmienić broń. Koniecznie, może ma fajny nawet celownik. A zagramy snajperą, zobaczymy, jak w tej grze wygląda. O, snajpera, yeah. O Boże, jak, jakie, jakie to zero fizyki w tym jest. No ale dobra. A... Dobra, jest tutaj ktoś. Dobra, chyba nie. Chyba jest czysto. Tylko trzy! To fuck. A. Fuck, zes. A. Demet, jaki zrąbany celownik. Mm. Dobra, nie, zmienię na szturm. Eee, tym, tym jeszcze nie grałem, nie wiem, to jest chyba... Mam nadzieję, że to nie jest pukawka. Tak, to jest pukawka. Dlaczego jak tu, jak zabiłem? jeden dziewięć tak trzy cztery, skoro ja nim jestem, tak? Dalej, nieważne. Zabiłem gościa. A, a, fuck, fuck, fuck. Nie, nie tą bronią, tylko <laughs> pistoletem, no ale dobra, nieważne. Jeb. Giniesz, fuck. Dobra. Dobra, ja do mnie, ja do mnie to muszę zmienić. Ta, tą bronią mi się grało najfajniej. Chyba. No o Boże, co to za respawn? Respawn. Respawn, Boże, co ja chciałem w ogóle powiedzieć, o co chodzi. A, giniesz, giniesz, giniesz! Boże Chryste. Dlaczego nie zginął wcześniej, tylko od razu tutaj A ty! A nie zauważyłem go! Fuck! W Battlefieldzie już by mi podświetliło go na pomarańczowo. A, damn it. Damn you. Damn you, ty dziwna gro! Giniesz! A, myślałem, że on pójdzie tam. Co jest? On... Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Aż, damn it. Już tu nie ma drużyn, o co mu chodziło? Nie wiem. Czemu on uciekał? The fuck. Nie wiem, czy są nawet mapy, w których są drużyny. A, schodzi. W tej grze. Ale fajnie by było. A, fuck, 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 fuck. Dobra, koniec rundy? A, koniec rundy. A, się tak fajnie grało. I jak z czasem? siedem minut. A może zdążymy jeszcze zagrać na innej mapce. Ach, Ach ta gra. Tak po prostu e, tak będę teraz patrzył właśnie na oglądalność, będę starał się wrzucać właśnie filmy, które są najchętniej przez was oglądane. Em, ale mimo tego, że Battlefield nie jest zbytnio mile, tam e, zbytnio dużej oglądalności przy Battlefieldzie nie ma, to na pewno jakaś tam jest. I tego Battlefielda na pewno będę wrzucał, bo mi się go fajnie na, na, nagrywa i, i chcę nagrywać, go chcę mieć Battlefielda trójkę na swoim kanale. Um, także no, no nawet, no nie, nawet mnie nie przekonujcie, dobra. E, nie wiem, czy już widzieliście, czy jeszcze nie, ale e, będzie też gameplay e, taki krótki w moim właśnie, co ostatnio robię, takie gameplaye, tylko że z... E, o, Thompson, lubię tą broń. Tylko że z Age of Mythology. Age of Mythology, gra strategiczna. E, jak wiecie, pierwsza, pierwszy mój film na kanale to był właśnie z gry strategicznej, więc myślę, że e, jak najbardziej będzie pasowało. Dobra. Ach, moja myszka, moja myszka laguje. Demet, moja myszka. Giniesz. Ach, schowajmy się za realistycznym drzewem. Giniesz. Zginąłeś. Czołgamy się. Dobra. A, z tyłu, z tyłu, z tyłu, demet. Demet, demet, demet. Ja już tam sobie już znalazłem miejsce na kampienie. Szturmowcem. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej. Mapa, mapa, powiem wam, że jest to bardzo otwarta jak na to, co nam oferuje właśnie Call of Duty w tej części. No ale to były, wiecie, to były teoretycznie początki dopiero tych multiplayerów. Więc co można było się spodziewać.
W ogóle, jak jeszcze nie, możliwe, że nie wiecie, ale e, po prostu Call of Duty był średnio mile przyjęty, e, dlatego że, znaczy średnio mile przyjęty, był bardzo mile przyjęty, ale średnio e, wszyscy go zapowiadali, ponieważ e, yeah, ponieważ e, myśleli, że to będzie, że nie przebije e, mm, że nie przebije z Medal of Honor oraz że jak, jak już to będzie e, będzie podróbą tego po prostu. Ale tu miłe zaskoczenie, okazał się wręcz lepszy e, od e, Medal of Honor, fenomen jak najbardziej gamingowy. Aż mnie zdjął, ale staty jak najbardziej tutaj mogę się nimi pochwalić, bo całkiem nieźle mi szło. Lubię tą broń właśnie. Na singlu pamiętam, że bardzo lubiłem ją grać. I gdy tylko była misja, w której musiałem ją zmienić, to aż się mi przykro robiło. Generalnie to aż mina. Generalnie to ja w to praktycznie w ogóle nie gram. O, gram w to jedynie nagrywając, więc... E, <laughs> więc wiecie, nie, nie, nie musicie mnie tutaj jakoś jechać, że, że lamię czy coś takiego. Jakbym grał więcej, może by mi lepiej szło. Coś tutaj jest, tam jest gość. Ja go na pewno nie dosięgnę. O, kurde, przydała mi się tutaj mapa taka jak w Battlefieldzie. O, o tu będzie gość. Zginął. Zginął. Dobra. Co on tu ma? Nieważne. Moje broni nic nie przebije! O lol, patrzcie, ile mam H P. Co oni są ślepi? What the fuck? What the fuck? Mm. Mało H P. What the fuck? Co to za dupek w ogóle był? Przecież tak się nie powinno grać. What the... Jestem trzeci, jestem trzeci na serwerze w Call of Duty, na, w którego w ogóle nie gram. What the... Co tu się dzieje? Giniesz! Full auto, giniesz! Giniesz! Aaaa! Nie zginął. Damy, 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 jak tam czas. Fuck, już przekroczyliśmy dziesięć minut, będę musiał kończyć. Aaaa! Hmm. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę nagram i, i spadamy, spadamy, spadamy. A, damy, tu nie ma w ogóle ludzi. Gdzie ci się ludzie pochowali, kamperzy? Hmm. I'm coming!
U. A, demet, tak, fuck! Tak fajnie chciałem go zdjąć. A, tutaj już, tutaj już gościu się tam nie martwił jakoś tam specjalnie mną. Dobra, włączymy snajperę. Zobaczymy, jak nam snajperą pójdzie. Jeżeli nam nie pójdzie, no to zmieniamy znowu. Demet. Strasznie do dupy jest ta snajpera, bym powiedział wręcz. Eee, pod względem celownika, no ale dobra. Nie czepiajmy się, nie czepiajmy się. Hmm. Ale to na pewno wygląda niż Counter Strike jeden sześć. Au, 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 a jeszcze chyba nie mam broni. W ogóle o, o co chodzi, że nie mam broni chwilowo. Dobra, włączam sobie Thompsona. Thompsonem grałem, tak, Thompsonem grałem, więc... Ach, strasznie tutaj jest taki właśnie teren wolny i przez co, żeby dobiegnąć tych graczy, może, mogą mnie łatwo zdjąć. Na przykład snajperzy. Co jest średnio dobre. O, zobaczmy, zobaczmy. Ha! Tutaj ktoś będzie. Tu ktoś się ukrywa, ktoś tutaj... O, to jest fajne miejsce do kampienia. O, a tu tutaj... O, tutaj coś mamy. O, proszę. Ale tu nikogo nie ma, żeby do kogoś strzelać. Za mało jest osób na serwerze. Chyba tam jedenastu było nas. Z tego co pamiętam. O, gościu ma staty minus cztery. No to pozdro, skoro możliwe, że on gra. Ja tu w ogóle nie gram i mam jakieś pozytywne w miarę staty. O nie, już siedem siedem, to już lamię. Ale miałem dobre przez jakiś tam czas, miałem pięć jeden. Dobra, nie ma co. O, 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 ktoś tu jest. Giniesz. Giniesz, dobra. Tak jest. Czekajcie, masz apteczkę, masz apteczkę? Jest, dobra, trochę miałeś, dobrze jest. Czekajcie, tam im rzucę granata. I zajdę tędy. Chociaż tu chyba nikogo nie było, ja tak intuicyjnie. Jest tutaj ktoś. No niestety mi ktoś fraga ukradł. Ale to nieważne. No tu jest czysto. Idziemy tam do nich. Szkoda, tylko jest po jednym granacie. Chociaż dwa to już by było coś. Ach, niestety. Ach. Generalnie to sobie jak planowałem kupić właśnie Black Opsa, ale stwierdziłem, że ale trochę mnie zniechęciły serwery. Bo jeżeli nie wiecie, tak słyszałem, ja nie wiem, czy to jest prawda w ogóle, ale tak słyszałem, że serwer się tworzy na... E, what the fuck, giń! Na gościu, który ma najlepsze łącze z wszystkich graczy, więc to mnie trochę zniechęciło.
Bo pewnie by były nawet lagi czy coś takiego. Jakby ktoś, jakby najlepszy, najlepszy na serwerze miał łącze na przykład dwa mega, no to, no to wiecie, średnio by to było. No niestety nie jestem pierwszy. Jeżeli byście chcieli jeszcze jeden odcinek, to może bym wtedy dopiero się wyrobił, ale dobra, olać to. Teraz kończymy ten odcinek. Także mam nadzieję, że piętnaście minut, piętnaście minut, nie dziesięć, tylko piętnaście minut z, Battle, z Call of Duty jeden wam się na multi się wam spodobało. Akurat koniec rundy, o proszę bardzo. jedenaście na dziewięć staty, nawet, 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 nawet. Także komentujcie, subskrybujcie, mam nadzieję, że wam się podobało. I jeżeli chcecie, to widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć!